Masz dużo separatorów Lego. Nie wiesz, co z nimi zrobić. Potrzebne ci raczej są tylko dwa, trzy do odczepiania klocków. Nie martw się, ja ci przychodzę z odpowiedzią, co zrobić. Hej, cześć, witajcie, ja jestem IgnacyTV i dziś sobie mo- m- można to uznać tak, porozmawiamy o lifehackach ze separatorów, głównie o jednym, ale dobra. A więc macie zwykły separator. A wi- i bierzecie drugi, dajecie na siebie. O tak, teraz mogła się obrócić kamera, a może i nie, nie wiem, ale dobra. I tak. Dajecie dalej, tak kilka razy, żeby takie coś, no na siebie dajecie kilka tych sepa- separatorów. Nie jest wcale jakaś określona wysokość, możecie budować jakie wysokie chcecie. No. Tylko najważniejsze, żebyście do trzech chociaż budowali takich linii, bo na dwóch to jakoś tak specjalnie fajnie jakoś tym się nie pobawisz. No. I macie takie coś, to uważajcie też, bo to się czasami rozwala. I zobaczcie. Widzicie? Macie, ale takiego można to uznać fidget toysa. Możecie takich tworzyć więcej. Ile na przykład chcecie. Tutaj dwa możecie połączyć na przykład, jedno. A więc no, możecie tworzyć jak chcecie, jakie wysokie, ile chcecie, trzy, dwa, pięć, po prostu jak wolicie. Tylko to też zależy, ile macie tych separatorów. Jakby ja bym mógł sobie całkiem sporo tego stworzyć, tylko wszędzie się u mnie gdzieś tam walają te separatory. O, na przykład tu znalazłem taki jeden separator, kolejny, pod jakimś koszykiem. Ale dobra, jak wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeszcze, no, lecimy po sto pięćdziesiąt, a więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!